Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę francuską produkcję z 2008 roku o wymownym tytule Uprowadzona. Film zyskał międzynarodową popularność, co przyczyniło się na bardzo dobre wyniki finansowe, dające zysk około 200 milionów dolarów. Reżyserem jest Pierre Morel, a scenarzystą Luc Besson, znany duet również z filmu 13 dzielnica. Obsada filmu to oczywiście jeden z najbardziej utalentowanych aktorów, czyli Liam Neeson, występujący jako Brian Mills, oraz Maggie Grace, występująca jako Kim Mills. Film skupia się na postaci Briana Millsa, byłego agenta CSI, który poświęcił swoją karierę, by być bliżej córki Kim. Brian jest rozwiedziony i ma skomplikowane relacje ze swoją byłą żoną Lenore, która ma nowego partnera, bogatego biznesmena o imieniu Stuart. Kim, mając 17 lat, pragnie wyjechać na wakacje do Paryża ze swoją przyjaciółką Amandą. Brian z początku niechętny, w końcu zgadza się pod warunkiem, że córka będzie utrzymywała z nim stały kontakt. Po przybyciu do Francji dziewczyny zostają zauważone przez grupę handlarzy ludźmi i wkrótce porwane. Brian, będący świadkiem porwania przez telefon, natychmiast wyrusza do Francji, aby uratować córkę. W Paryżu wykorzystuje swoje umiejętności śledcze i bojowe, aby namierzyć porywaczy. Odkrywa, że Kim została porwana przez albańską grupę przestępczą, która handluje młodymi kobietami. Rozpoczyna się intensywna walka z czasem, podczas której Brian ściga przestępców po całym mieście, walczy z korupcją wśród lokalnych stróżów prawa oraz rozbija kolejne ogniwa przestępczej sieci, aby odnaleźć swoją córkę, zanim ta zostanie sprzedana. Uprowadzona to film, który trzyma w napięciu od początku do końca. Liam Neeson w swojej roli jest absolutnie przekonywujący. Jego postać jest zimna, zdecydowana i gotowa na wszystko, co sprawia, że łatwo kibicować mu w jego misji. Jego słynna już scena z telefonem, gdzie ostrzega porywaczy, stała się ikoniczna. Akcja jest szybka i pełna intensywnych scen walki, co z pewnością zadowoli fanów kina akcji. Reżyser Pierre Morel zadbał o dynamiczne tempo i napięcie, dzięki czemu film ogląda się jednym tchem. Sceny w Paryżu w połączeniu z mrocznym klimatem i niebezpiecznymi sytuacjami dodają filmowi specyficznego uroku. Moja ocena to 8 na 10. Film świetnie spełnia swoją rolę jako thriller akcji. Jest szybki, intensywny i trzyma w napięciu. Liam Neeson to największy atut tego filmu, a jego występ dodaje produkcji wiele emocji i energii. Pomimo pewnych niedociągnięć w rozwoju postaci i scenariusza, produkcja dostarcza niezapomnianych wrażeń i jest godna polecenia każdemu miłośnikowi filmów akcji. Chociaż film mógłby zyskać na głębszym rozwinięciu postaci drugoplanowych i większej oryginalności w fabule, nadal pozostaje jednym z lepszych filmów akcji ostatnich lat. Jeśli szukasz emocjonującego seansu pełnego adrenaliny, Uprowadzona jest świetnym wyborem. Dzisiaj to by było na tyle. To był film Uprowadzona, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli Ci się podobało, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby być na bieżąco. I napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Codziennie nowy odcinek o godzinie 15. Pozdro!